Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Roblox na moim kanale. Dzisiaj kontynuujemy naszą szaloną podróż po jajka. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku porozmawialiśmy z nim, tym szalonym doktorem, buforem, czy jak on tam? Okej, czyli jak widzicie, tutaj mamy jakiś dziwny sygnał, ale coś mnie przekonuje, żeby zejść do tej jaskini. Zobaczcie. A, no tak, to jest ten miejsce, to jest te ostatnie jajko, no to jajko no będzie no ostatnie. Okej, stary Simdergo. Czekajcie, co to jest w ogóle? Z takiego no, nie ściągałem. Czekajcie, muszę zrobić cięcie. Już jesteśmy po przerwie, musiałem uruchomić od nowa grę. No dobra, zobaczcie, tutaj to już widzieliśmy na początku gry. Ale jak mówiłem w poprzednim odcinku, no ten świat chciałem zwiedzić, ale no jak mówiłem, nie cały. A teraz bym go chciał trochę lepiej poznać. Okej, czyli tutaj w tym pierwszym świecie odblokowują no, nam się wszystko, jak dostaniemy odpowiednią ilość jajek, a tam chyba gdzieś będziemy musieli wyskoczyć, żeby coś dostać. Nie wiem, jak to w sumie działa. Też tak tutaj można się dostać. Dobra, sprawdźmy, co jest w tej karczmie. Tak jak się spodziewałem, nikogo nie ma. Okej, witaj panie François. No, 2017 nowy rok, co? Dziękuję. Hello, hello, neighbor. Dobra, a pan? A pan to kto? Pan jest operatorem balonów. Okej, ale ja panu nie będę dodawał jajek. On tam powiedział coś girlfriend? Nie, dobra, mnie to już nie obchodzi. To jest ten naukowiec, tylko że jeszcze w chyba innej postaci. Chyba. Nie, jak widzicie, tutaj nic szczególnego nie ma oprócz tamtej skrzynki.
Którą odblokujesz, gra nam napisze w swoim czasie. Więc te różne skrzynki, byńki, heńki w ogóle mnie na razie nie obchodzą. No to zobaczmy. Okej, jak w poprzednim świecie byliśmy w grzybowym, to teraz przyszedł czas na jakieś lepsze. No, to na początku była taka jesień grzybowa, a teraz ona będzie na pustynia. Dobra, kolejny dzień na pustyni. Fajnie, czym to się zaczyna, co? Fajnie. Naprawdę mi się podoba. O, ognisko, tak? Jest ognisko czy jakaś burza piaskowa? Lepiej niech do tego nie podchodzę, bo tam mnie może jeszcze zabić. Ojej, jak to jest? O, tutaj jest jakiś bardzo miły... Nie widać. Same de centrum. No, przez cały czas na tym coś mówi o tym centrum. Tylko gdzie to jest, to ja nie wiem i chyba to nas no, wyniesie o tam w górę, jak w to podejdziemy, lub nas to zabije. Może być różnie. O, zobaczcie, tutaj jest jakiś konwoj, ale on może być zły. Zobaczcie. Okej. Ok. Okej. Nie, wiedziałem. Dobra. Ło! Ja chyba bym wolał to oszczędzić. Dobra, więc wybierzmy jakiegoś... To chyba chodziło o raka. Okej, rak. Jest rak, nieborak. Nie. Okej. Okej. Enter to select. O, mam. Dwa dzieci. To chyba no, są jakieś znaki zodiaku. A gdzie jest lew? O, jest mój znak zodiaku. O, okej, dostałem jakiś Dust 2 egg. Taki no CS-owy. Hehe. Ale ja bym chciał jeszcze się dowiedzieć, czy coś za tym się nie skrywa. O, zobaczcie. I dostaliśmy tym samym dwa jajka, więc aż tak źle nie jest. Jakie mamy jajka? Okej. Sand of Time. Rubin Egg. Też jakieś rubinowe trzeba? A chyba te ostatnie jaj... O nie, burza piaskowa. No, jak ona za mną idzie, no to już ona mnie zabije.
Bo tam zostawała. Okej, jak widzicie, tutaj jest jakaś łódka, czyli że... No tak, tamtego gościa ona zabiło. Ale jak mówiłem, no to zobaczcie, tutaj jest jakaś łódka, więc to mogło być kiedyś tutaj jezioro, co już nas wprowadza do wglądu fabularnego, ale oczywiście tutaj się nie przejmujemy fabułą ani niczym, tylko grą. O, i tam no chyba no te centrum, o którym nam mówił on. Na początku no, chciałbym tą pierwszą strefę całą i chyba tam był... Zaraz, bo to mamy już zwykłe jajko, jajko faraona i jeszcze jakieś tam inne jajko, tak, i Dust 2 jajko, okej. Tutaj wyszliśmy na drugą stronę, z czego tutaj już może nie być wyjścia, ale ja bym by to chciał i tak zwiedzić. To jest jakaś oaza, zobaczcie. No dobra, no to las skoczy czy śmierć. Buongiorno! A, nie już aż tak źle, co? Okej. Buongiorno! Teraz no mi się przypomniał Benj z Garry's Moda. Ej! Czy to nie jest Minecraft? Ej, można pływać do góry. I to jeszcze po wodospadzie do góry. Tak chyba w prawdziwym życiu by się nie dało. Jeśli można no się wynurzać, pływając w górę, no to może, nie wiem, może... Ale na pewno przez taki mały strumień wody no by się nie dało, co? Jednak stąd jest wyjście, ale... To mnie jakoś nie O, to ten sam konwoj, zobaczcie. To ten sam... Widzieliście to? Nie mam już pytań żadnych. Nazwę to... Nie, aż no muszę już kreatury? Ready to face? Nie, nie jestem gotowy. Ten odcinek będzie się nazywał Piaskowe rekiny. Tak, piaskowe. Ej, nie, bo kogoś to wyrzuciło w sumie. Nie wiem, może na to też od czegoś zależy? Nie, dobra, nie! Ja nie lubię rekinów. O, już zaraz się trzeba będzie żegnać, okej. Ale dzisiaj się mam chrapkę na nagrywanie. Okej.
Zobaczcie, jakiś gościu. I chyba już zaraz będziemy kończyć, o ile nagrywanie dłuższe nie zadziała. Jestem archeologiem, okej, puzzle. Puzzle, a już te puzzle ułożymy w kolejnym odcinku, jak jeszcze nie w tym. Ten gość chyba właśnie układał i coś mi się otworzyło. Okej, więc tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek, o ile. Okej, więc cześć, pa i na razie, widzimy się w kolejnym odcinku.